Dobra, towarzysze, biegniemy, mam rewolwer. Mam rewolwer, a ty nie masz. Rewolwer masz. Jak mnie nauczysz się grać w ruletkę, to zagram.
Dawajcie, dawajcie.
Ruletka?
Ja nie mam. Ja mam to.
Ja też to mam.
On ma, on ma.
Wyładuj pociski do ostatniego pocisku. Masz pięć?
Pięć. Pięć mam.
No to musisz cztery wystrzelić.
Dawaj.
No to ładuję najpierw.
Wystrzel cztery.
Raz.
Jak coś, to będziemy mogli porozmawiać.
Dwa. Trzy.
Dobra.
Cztery.
No.
Tylko weź tutaj, tak czekaj, ja to tak bardziej na, na bok.
Naciśnij tego, na scrolla. Przytrzymaj scrolla.
O tu.
Poczekaj, wiem gdzie to dam.
Spoko.
I możemy grać.
Dobra, ale to musimy trochę walczyć, to nie?
Dobra, ustawcie się w kółeczku.
To jest, to jest super prezent.
Nie, nie, nie. Po pierwsze trzeba o coś grać, niech każdy coś postawi.
Ksakso, ustaw się. A, stawiamy, co stawiamy?
To ja mam dużo rzeczy.
Stawiam swoje życie. Stawiam swoje życie.
Stawiam to.
Stawiam swoje życie, o.
A ja broń.
Stawiam Ghost Lighta.
Stawiam adrenalinkę.
Ale proszę zdać to na środek, ten karabin to na środek powinien.
Ghost Light.
<laughs> Ku, wszystko stawia!
<laughs> Ja Ghost
Dobra,
Ja
Lighta.
mistrzowie,
All in, all in,
adrenalinkę stawiam.
mistrzowie.
all in, all in, all in.
No dobra, dobra.
Ghost Light i cukierki.
Siema, siema.
Janusz, przyłączasz się do nas?
Ghost Light i cukierki.
Wszystko stawiamy.
Ej, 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 nie zabieramy, nie zabieramy, ej, ej.
Stawka jest wysoka.
Nie
No ale śmie.
Ej, ale nie zabieramy,
zabieramy, nie, nie
Zabieramy,
co ty?
zabieraj!
to jest gra
Nie
Nie
E, ale
losowa.
zabieraj!
zabieraj, all in!
Nie zabieraj!
chłopaki, dużo nas. <laughs> Dużo nas.
<laughs>
To jest gra na pięciu, <laughs> bo mam pięć pocisków.
All in, all in, all in.
No.
Dobra, gotowi?
Nie zabierajcie.
Ustawcie się,
Tak.
Tak.
No.
ustawcie się w kółku, poproszę. Tu jest wolne miejsce obok mnie.
No,
Jak coś, to...
Wokół rzeczy, wokół rzeczy.
jestem obok ciebie.
Co, co strzał
Dobra, gotowi?
To tutaj, ja stoję tutaj.
jest ten, rolka.
Tak.
Dobra, zaczynam od...
No. Strzał rolka.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurwa, zabiję was zaraz wszystkich.
O.
All in, all in, all in.
Dobra. O!
No.
Ksakso.
No, daj.
Skaczesz,
O, skaczesz.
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 Tylko to się. I w tą stronę. Nara!
Nara.
Okej.
No.
Pierwszy.
Pierwszy.
Ej, szkoda, że nie mogę załadować jednego pocisku, bo trochę marnuję amunicję teraz, bo muszę ją teraz wystrzelać całą.
Pierwszy one down.
No nie. No.
Walcz.
No.
Ale nie, wiesz jak, wiesz jak lepiej to zrobić? Żeby, każ, żeby każdy zakręcił po, po rundzie.
Co robi, co robi ta świeczka?
Większa losowość.
Dobra, uspokój się.
Co to robi?
Dobra, czyli zaczynamy znowu od ciebie! Janusz? A, bezpieczne.
Dro- zakręć jeszcze raz.
O.
Zakręć jeszcze raz.
Nie.
I po co marnować?
A nie, ja cię rozumiem.
Tak, tak, trzeba.
A, czaję, to jest mądre.
Większa losowość, większa
No.
Większa
losowość.
No.
losowość.
Następny.
Teraz ja. O.
Oj, oj, oj.
Ty, Moshiko, grasz?
O.
Gra? Nie, nie gra, nie gra. No to
On nie gra.
Ja się oglądam tylko.
Rambi.
Nieźle.
O!
Teraz ty.
Teraz ty.
Teraz ty.
Kręcę! Ja mam takiego farta, że... O, jednak nie.
O.
No masz.
Janusz.
O.
O, to się wydaje, że teraz będę ja.
Ja.
Jezu, co my robimy w święta?
Też. Mi się wydaje, że to ja będę.
Umieram, żegnajcie.
No to żegnam, żegnam wszystkich.
O!
Ej, bo u mnie jest tak, że jak coś się stanie w Wigilię, to wtedy
Ty, a może nie mamy, bo już.
Jest jeden.
będzie to przez cały rok.
Jest?
Tylko cały czas jest kręcona, cały czas jest kręcona kolba.
Nie wiem, czy ja mam w tym amunicję? Ej, mam! O!
O!
O, o, ja, ja,
O!
O, Janusz.
Janusz Babajo.
zapraszamy za most.
<laughs>
Olin, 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 Olin.
Oli, Oli.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ra...
Dawajcie, dawajcie.
Drugi nie żyje.
<laughs>
Następny byłby, następny by był, bo widziałem w kolbie.
O! O! Ej, widać, który jest teraz pocisk.
No, co nie?
Tylko ty wiesz, ty, czy jesteś, czy nie.
No.
Teraz na siebie.
Czekaj, zanim strzelisz, to daj się przyjrzeć, okej?
Daj, daj zobaczyć.
A teraz, a teraz nie we mnie, teraz on. Lukowicz.
Dobra.
Teraz ja, teraz ja.
Tak jest.
A zanim strzelisz, daj się przyjrzeć, okej?
Się patrz ile chcesz.
Dobra, że umieram. A inaczej przeżyłem.
Nie, czyli na dole był.
Ech.
Kurde.
Teraz ty. Teraz ty.
No, nie, nie, nieźle.
A!
A.
Fortuna sprzyja.
Da, dajesz.
No.
O!
O, <laughs> jak szybko poleciał.
Ojeju, Maria.
Dobra, ładuję.
Dobra.
Nic nie dostaniesz.
Nie zabieraj.
Nie! Nie! Przeładowałem! Fuck!
No nie, jeszcze raz trzeba.
Nie, jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy. Bo mam... I ostatnie, to jest ostatnia próba, chłopaki.
Dobra.
Dobra. Gdzieś potem dzielimy, kto wygra.
No.
O!
O, to się uzbrajamy.
O, czekamy.
Uzbrajamy się.
Dobra, bierz, bierzmy itemy, ale dokończmy to za chwilkę, no.
Dobra! Uzbroić się wszyscy!
Bierzemy itemy, ale zaraz to doko dokończamy to wszystko.
Amunicję dajcie.
Nie, wziąłeś mój karabin! <laughs> Śmieć! Dobra, uzbroić się!
O, dwie adrenalinki by były już dla mnie. O, atakują! Na środek ich zabija, nie, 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 nie.
Uwaga na bok!
Turret, turret, ktoś. Turret, turret. Biegnij.
Amunicja, amunicja, amunicja.
sto sześć na zewnątrz. Uwaga.
Won mi stąd ty.
Dobra, jest low.
Bo już po mnie szedł.
Atakujcie go.
Da. Nie ma jak uciec za bardzo.
Mamy to jedno M F O.
Dobra, który z nas przeżył?
Ja.
No, niewiarygodne.
Ja. Jak widać.
Dobra, poczekajcie.
No właśnie.
Oj, nie, nie musiałem tego iść.
Czyli... A, czyli zostaliśmy my, jeśli chodzi o grę.
O! Nie wiem. Można się spytać.
O!
Ktoś tutaj miał ten...
Ale szkoda! Przegrałeś! Ha, kompletne zwycięstwo jak zwykle. No, tak. No umarliśmy, no co? Moja, nie moja wina? Moja wina? Nie moja wina. No, idę teraz olutować wszystkich tam na dole.
O Jezu.
No, tutaj im zrobiliśmy niezły rozpiździec. Chłopaki. Jakby, no wygrałem tą ruletkę. Sądzę, że legalnie.
Jeśli ruletka jest legalna.
No to też prawda, no, pod tym kątem też trzeba na to spojrzeć. Oczywiście. Dobra. O, jeszcze mogę przeładować.
Coś przejechało.
Amunicja. Co? Nie.
A przynajmniej tak mi się wydawało.
Nie, nie. Jednak tak.
Tak.
Ale, ale są serio ode mnie. Kolega się zgubił <laughs> w własnym cieniu. Ale Browski dostał. Pa, jak teraz skuleję tutaj. Dobra, co robimy? O, weź się zapytaj, jak wygląda sytuacja.
Marzy tam ktoś O W końcu użyliście tego radia.
Jesteście lastami.
Jesteśmy lastami?
Tak.
Jesteście...
Niedobrze.
Jesteśmy lastami.
Ale na kogo?
Jest Lulugik?
Stary, na kogo jesteśmy lastami?
Halo, halo?
Jesteśmy lasami.
Nie wierzę w ciebie. Dobra, chodź. Musimy rozprawić się z placówką S C P. To tajne laboratorium długo nie potrwa. Haja. Dobra. Mogę... O, można przelutować rzeczy. Bardzo dobrze. Mi się to podobuje. Słyszę, jak chodzą. Nie wiem, jaki jest najlepszy loadout, ale biorę mój ulubiony. Co to w ogóle daje? Odrzut mniejsza. Huk, warte. Latarka zawsze. Czekaj, bo został nieśmiałek, plaga, no i mm, mrugacz, co nie?
Nie pamiętam.
Hmm.
Pewnie tak.
Ja bym poczekał na wsparcie, ale nasi koledzy z góry, z niebios będą na to wkurzeni. Ale...
Nie jestem pewien, czy się zrespią, ale chyba tak.
Yy, wiesz, zrobiliśmy tyle fragów na tych... Zrobiliśmy, zabiliśmy S C P K, rozwaliliśmy cały szwadron M T F-ów, zrobiliśmy się, że nabiliśmy idealnie punktów tyle, żeby się zaraz zrespili.
W sumie pewnie wystarczy.
Więc, jak to nie wystarczy?
Pewnie wystarczy.
Dobra, zostało pięć minut do wysadzenia.
E, wysadza dopiero jak nie ma ticketów.
A, dobra. To co robimy?
Więc możemy siedzieć tutaj długo.
No właśnie. Bo możemy stąd wyjść. Zawsze. S C P ki do nas się nigdy nie dostaną.
Chyba w Gate B jest otwarty, ale chyba nie.
Nie jest otwarty. Bo tylko nas atakował jeden S C P, którym był ten, sto sześć.
Masz rację.
Więc nikt nas nie zaatakuje w tej chwili.
No.
Więc możemy albo czekać, albo iść na pewną śmierć do placówki, do którymi... No, dobra.
Już nie będzie to pewna śmierć.
No. Więc jednak idziemy się przywitać z naszymi towarzyszami po naszej bardzo długiej rozmowie. I ja to przedłużałem specjalnie. Oczywiście.
Oczywiście.
O, cześć koledzy!
Siema, Olin, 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 Olin,
Hej.
<laughs> Nie, nie mam amunicji do rewolweru.
Olin, Olin, Olin.
O cholera, Olin!
Ja nie mają. Olin, Olin.
Olin!
Ja mam rewolwer, chodźcie.
Nie, nie.
Ja proponuję w inne miejsce.
Nie, ja...
Wyładuj cztery.
Ej, chcecie rewolwer ode mnie?
Ty już nie grasz, co?
Ja nie gram już, nie ma szans.
Ja już nie chcę.
Bom.
Ja chcę.
Dobra.
No to idź do niego, tu, ten, ten losuje. Stop, poczekajcie chłopaki.
Ja nie chcę.
Pierwszy ja, pierwszy...
Tutaj jest ten kołko, ja idę was obserwować, bo ja już wygrałem, ja już niczego nie potrzebuję.
Co?
Ja nie chcę, bo ty ja...
A ja też wygrałem.
<laughs>
Jak to wygrałeś, ty zdechłeś.
Ja wygrałem, ale mnie tefy zabi zabiły.
A, kaczaje.
Dobra.
Ja potem spowodowałem śmierć ostatniego, bo chyba nie przeładowałem i miałem cały czas załadowany pierwszy, ale on tego nie musi wiedzieć.
Pierwszy ja. Losuję. Jak się wywalę jako pierwszy, to nie wiem, wychodzę z tej gry.
No wiem.
Dobra.
O.
No, a tam jest nasza masakra piękna.
Teraz...
<laughs>
Kto gra?
Dobra, nie.
Ej, w ogóle ja krzyczałem do was, że chcę z wami grać.
Ej, gadamy ze zmarłymi, ale nikt nie jest zmarły.
Daję.
Dawaj.
A, dobra.
Dobra, wasza kolej, ja też lecę.
Ej, <laughs> już jest, już jest.
Ojej.
Dobra.
Gadaj, bo już jest zmarły ktoś.
Ja następny.
No jak?
Dzień dobry, chcieli, zapraszamy was do naszego, oczywiście, do naszych rosyjskich ruletek. Jest już gra, jedną rundkę grają.
Halo, halo chłopaki, cześć. Co robicie?
On otworzył gate'a.
Otworzył gate'a
Ej, otwarty gate jest, otwarty gate jest, otwarty gate jest.
Panowie! Szybko tutaj.
Otworzyliśmy gate'a.
Otwarty gate, oni idą do nas. Mówili mi, Otwarty gate B jest.
gate'a? O.
Jadą na dół, jadą do nas. Weźcie ich, weź, weźcie... Za...
Ej, pełna gotowość, pełna gotowość, pełna go...
Pełna gotowość. O cholera.
Jadą do nas. Biegną, wszystko!
Lecą, lecą!
Wszyscy tutaj!
<laughs> Brak amunicji!
Wszyscy tutaj, skompresować się! Skompresować się!
Śnieżki, bierz...
Za nami są!
Wygląda! sto siedemdziesiąt trzy.
Bierzcie go! Ja umrę!
Nie!
Przestańcie na
Fuck, zdechłem od Pinata!
Na A!
Teraz jest wielka nawalanka.
Chyba wygrają.
Nie, nie.
A, G G.
S C P ki wygrają.
No kto gate'a wziął i otworzył?
Jakiś otworzył gate'a, bo on mi pokazał, ja się go spytałem, czy otworzył gate'a, ten się leczył i pokazał, że tak. Ja wszystkich zaalarmowałem, że otworzyli.
Dobra, zespimy się, muszę uciec.
W dupie.
A nie zespimy się, bo za mało czasu.
No.
No.
No. O.
Koko, a ja.
Świetnie wyrobienia.
Jestem już. Dobra, chłopaki.
Ja mam pytanie, jak my nie zabiliśmy tych S C P?
Nie wiem, ale wyładowaliśmy w nich wszystko.
Tak, gramy znowu.
Dobra.
Lulugu.
E, cześć, nara, chłopaki, wesołych świąt wam życzę.
Wesołych świąt.
Wesołych i powodzonka w następnej rundzie.
Powodzenia.
Powodzenia.